A co, jeśli powiem ci, że stoisz na krawędzi przemiany, która zmieni twoje życie? Każde wyzwanie, z którym się zmierzyłeś, każda łza, którą uroniłeś i każda walka, którą stoczyłeś, nie były daremne. Przygotowywały cię na ten właśnie moment. Jeśli oglądasz to teraz, to nie jest przypadek. Ręka Boga przyprowadziła cię tutaj. Ta wiadomość jest dla wybranych, dla tych, którzy przetrwali burzę, którzy trzymali się wiary, nawet gdy wszystko zdawało się rozpadać. Byłeś testowany, oczyszczany i przygotowywany. Teraz jest twój czas. Znam bowiem plany, jakie mam co do was, mówi Pan, plany pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Jeremiasza dwadzieścia dziesięć jedenaście. Twój przełom jest znacznie bliżej niż myślisz. Błogosławieństwa, o które się modliłeś, finansowa wolność, której pragnąłeś, pokój i radość, za którymi tęskniłeś, są już w drodze. Drzwi, które były kiedyś zamknięte, zaraz się otworzą. Łańcuchy, które cię powstrzymywały, zaraz zostaną zerwane. Walka nigdy nie miała cię zniszczyć, miała cię przygotować na nadmiar, który nadchodzi. Ale zanim pójdziemy dalej, potrzebuję, abyś zrobił coś potężnego w tej chwili. Poświęć chwilę i oświadcz swoją gotowość. Wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem w komentarzach poniżej jako znak, że wchodzisz w harmonię z boskim planem Boga. To nie jest tylko liczba, to duchowe potwierdzenie, deklaracja, że jesteś gotowy przyjąć obfitość, którą niebo dla ciebie przygotowało. A gdy już tu jesteś, upewnij się, że polubisz ten film, zasubskrybujesz kanał i zostaniesz do samego końca, ponieważ ci, którzy wytrwają, będą świadkami wypełnienia się tego przesłania w ich życiu. Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Łukasza sześć trzydzieści osiem. Teraz weź głęboki oddech i poczuj zmianę w atmosferze, ponieważ twój czas nadszedł. Zaczynajmy. Nadchodzi czas, gdy wszystko się zmienia, gdy walka zamienia się w obfitość, gdy ciężar oczekiwania zostaje zdjęty, a to, co wydawało się niemożliwe, staje się rzeczywistością. Stoisz u progu tego momentu. Każdy krok, który wykonałeś, każda trudność, którą przetrwałeś, każda noc spędzona na zastanawianiu się, czy przełom kiedykolwiek nadejdzie, wszystko to prowadziło do tego. Fala się odwraca.
To, co kiedyś wydawało się walką pod górę, teraz stanie się sezonem nadmiaru. Pomyśl o Józefie, sprzedanym do niewoli przez własnych braci, fałszywie oskarżonym, więzionym przez lata. Gdyby ktokolwiek miał prawo uważać, że życie jest niesprawiedliwe, to właśnie on. Ale przez to wszystko Bóg przygotowywał go na coś większego. W jednej chwili został wyciągnięty z więzienia i postawiony w pałacu. Lata cierpienia nie zostały zmarnowane, pozycjonowały go do jego boskiego celu. A gdy nadszedł jego przełom, nie przyszedł powoli, zalał go jak fala. To właśnie nadchodzi dla ciebie. Albowiem Pan Bóg jest słońcem i tarczą. Pan darzy łaską i chwałą. Nie odmawia dobrych rzeczy tym, którzy postępują nienagannie. Psalm osiemdziesiąty czwarty, wers dwunasty. To nie tylko o finansowym zysku. Tak, bogactwo będzie do ciebie płynąć, ale chodzi o coś znacznie głębszego. O pokój, który przekracza zrozumienie, o radość, której nie można ukraść, o możliwości tak doskonale dopasowane, że staniesz w zdumieniu, jak każdy szczegół się układa. Bóg układał wszystko, aby wprowadzić cię w sezon, w którym nie będziesz już walczyć, ale prosperować. Łatwo jest spojrzeć wstecz na swoją przeszłość i zastanawiać się, dlaczego próby były konieczne. Bezsenne noce, złamane serca, rozczarowania, wszystko to wydawało się zbyt wiele. Ale oto prawda. Każda walka była przygotowaniem, a nie porażką. Tak jak ogień oczyszcza złoto, twoje próby cię oczyściły, czyniąc cię silniejszym i bardziej odpornym. Bez nich nie miałbyś mądrości, odporności, ani siły, którą dziś nosisz. Nie byłeś karany, byłeś przygotowywany. Fundament został położony, a teraz nagroda jest w drodze. Gdy Pan przywrócił pomyślność Syjonowi, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język nasz śpiewał z radości. Psalm sto dwadzieścia sześć, wersy jeden i dwa. Możesz jeszcze nie widzieć pełnego obrazu, ale uwierz mi, boski plan dla twojego życia się rozwija. To, o co się modliłeś, właśnie staje się rzeczywistością. Marzenia, które wydawały się nieosiągalne, teraz się zbliżają. To moment, w którym wszystko się układa, w którym twoje unikalne talenty, pasje i cel przecinają się, tworząc nieograniczoną obfitość.
To nie przypadek, to boska aranżacja. Każde drzwi, które kiedyś były zamknięte, zaraz się otworzą. Czas oczekiwania minął, czas otrzymywania nadszedł. Wiem, że trudno jest ufać, gdy przez tak długi czas nic nie szło po twojej myśli. Trudno jest uwierzyć, gdy widzisz tylko opóźnienie za opóźnieniem, porażkę za porażką. Ale słuchaj, Bóg nie opóźnia bez powodu. Jego czas nigdy nie jest nieodpowiedni, nigdy nie jest spóźniony. To, co nadchodzi, będzie większe niż cokolwiek, co mogłeś sobie wyobrazić. A gdy nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego oczekiwanie było konieczne. Lecz jak jest napisane, czego oko nie widziało i ucho nie słyszało, i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Pierwsi Koryntianie, drugi dziewięć. Zaufanie, takie proste słowo, a jednak jedno z najtrudniejszych, gdy życie nie idzie po naszej myśli. Gdy czekasz na przełom, gdy drzwi pozostają zamknięte, gdy opóźnienia wydają się nie mieć końca, łatwo jest zastanawiać się, czy cokolwiek się naprawdę dzieje. Ale oto prawda. Rzeczy poruszają się na twoją korzyść, nawet gdy ich nie widzisz. Tak jak korzenie drzewa rosną głęboko pod ziemią, zanim jego gałęzie dotkną nieba, twoja obfitość kształtuje się za kulisami. W boskim planie nie ma przypadkowości. Nic nie dzieje się przez przypadek. Każde opóźnienie, każda porażka, każde zamknięte drzwi były celowe, pozycjonując cię na coś większego. Dobrobyt finansowy to nie kwestia czy, ale kiedy. Pieniądze, możliwości, wolność już się układają. Jedyną rzeczą stojącą między tobą a przełomem jest czas. Pomyśl o historii Abrahama. Bóg obiecał mu potomków tak licznych jak gwiazdy, a jednak minęły lata, a on i Sara wciąż nie mieli dziecka. Łatwo byłoby stracić wiarę, uwierzyć, że obietnica nigdy nie nadejdzie. Ale opóźnienie nie było odmową. Bóg przygotowywał ich na coś, co przekracza ludzkie zrozumienie. A gdy Izaak wreszcie się urodził, stało się jasne, czas Boga jest zawsze doskonały. Albowiem widzenie dotyczy oznaczonego czasu i zmierza ku końcowi, a nie zawiedzie. Choćby się opóźniało, oczekuj go, bo z pewnością spełni się, nie spóźni się. Habakuka dwa trzy.
Ty nie jesteś inny. To, na co czekasz, jest już twoje, ale nadchodzi w boskim czasie. Przeszkody, które wydają się blokadami, są w rzeczywistości stopniami, przygotowującymi cię na poziom sukcesu, na który zaraz wkroczysz. Spójrz na najbardziej udanych ludzi na świecie. Za każdym wielkim osiągnięciem stoi historia prób, porażek i wyciągniętych lekcji. Nie wznieśli się, unikając walk. Wznieśli się, ponieważ je przyjęli, wyrośli z nich i wykorzystali je, by się napędzić. Więc gdy stajesz przed kolejnym wyzwaniem, nie widz tego jako znaku, że rzeczy nie działają. Widz to jako znak, że jesteś wzmacniany. Każda trudność to lekcja, każde opóźnienie to przekierowanie ku czemuś jeszcze większemu. Jesteś budowany na coś, co przekracza twoje wyobrażenia. A gdy nadejdzie ten moment, spojrzysz wstecz i zrozumiesz, dlaczego musiało się to wydarzyć. Niechaj jednak cierpliwość wykonuje dzieło doskonałe, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mający żadnych braków. Jakuba pierwszego cztery. Cierpliwość nie jest bierna, to jedno z najpotężniejszych narzędzi w twojej podróży do obfitości. Tak jak ziarno nie kiełkuje w momencie posadzenia, dobrobyt potrzebuje czasu, by wzrosnąć. Muszą zostać spełnione odpowiednie warunki, korzenie muszą się zakorzenić i tylko wtedy pojawi się kwiat. Twoja obfitość nie jest inna. Rośnie, dojrzewa, a gdy nadejdzie odpowiedni czas, zakwitnie w sposób, który wprawi cię w zdumienie. Zaufaj procesowi. Utrzymuj swoją wiarę silną. Każda chwila oczekiwania przybliża cię do bogactwa, sukcesu i szczęścia, do których jesteś przeznaczony. Najlepsze jest jeszcze przed tobą. A gdy nadejdzie, zrozumiesz, że zawsze było warto czekać. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie życie, w którym pieniądze płyną bez wysiłku, jak rzeka, która nigdy nie wysycha. Życie, w którym nie budzisz się z ciężarem finansowego stresu, gdzie rachunki są płacone z łatwością, a długi są przeszłością. Żadnego wahania przy każdym zakupie, żadnych bezsennych nocy martwiących się o to, co będzie dalej. Zamiast tego żyjesz w nadmiarze, wiedząc, że bogactwo to nie przelotna chwila, ale trwały stan bycia. To nowa rzeczywistość, w którą wkraczasz. Dni walki są za tobą. Cykl braku, ledwie wiązania końca z końcem, dobiega końca. Wkraczasz w nowy sezon, w którym obfitość jest twoim naturalnym stanem. Włożyłeś pracę, przetrwałeś próby, przetrwałeś sezony suszy, a teraz nadszedł czas, by zebrać plony. Finansowa wolność to nieodległe marzenie, to twoje przeznaczenie.
Pan rozkaże błogosławieństwu, aby było z tobą w twoich spichlerzach i we wszystkim, do czego przyłożysz swoją rękę, i będzie ci błogosławił w ziemi, którą Pan, twój Bóg, daje tobie. Powtórzonego prawa dwudziestego ósmego. Ale jak wygląda prawdziwa finansowa wolność? Nie chodzi o bezmyślne wydawanie, ani o gromadzenie bogactwa z obawy. Chodzi o życie w pokoju, wiedząc, że jesteś w pełni zaopatrzony. Chodzi o podróżowanie, w gdzie twoje serce pragnie inwestować w rzeczy, które mają znaczenie i błogosławić innych bez wahania. Wyobraź sobie rezerwowanie tego lotu bez sprawdzania stanu konta, kupowanie domu, który zawsze sobie wyobrażałeś, lub dawanie hojnie bez zastanawiania się, czy możesz sobie na to pozwolić. To jest życie, które na ciebie czeka, życie, do którego zostałeś przeznaczony. Spójrz na króla Salomona, człowieka, który nie gonił za bogactwem, a jednak zostało mu ono dane w obfitości ponad miarę. Gdy poprosił Boga o mądrość zamiast bogactwa, Bóg odpowiedział: Dałem ci też to, o co nie prosiłeś, zarówno bogactwo, jak i chwałę. Także nie będzie nikogo podobnego do ciebie wśród królów przez wszystkie twoje dni. Pierwsza Królewska trzy trzynaście. Salomon zrozumiał sekret, którego większość nigdy nie pojmuje. Pieniądze mają płynąć, a nie być gonione. Gdy dostroisz się do mądrości, celu i boskiego czasu, bogactwo zacznie cię szukać. Pieniądze nie mają być źródłem stresu czy strachu. Są po prostu narzędziem, które pozwala ci żyć zgodnie z twoim przeznaczeniem. W momencie, gdy przestaniesz je gonić, a zaczniesz pozwalać im płynąć, wyleją się do twojego życia bez wysiłku. Nie musisz wymuszać tego, co już jest twoje. Tak jak drzewo nie goni deszczu, ale pozwala mu odżywiać swoje korzenie, ty też musisz nauczyć się ufać przepływowi finansowej obfitości. Możliwości, zasoby, połączenia już są dla ciebie przygotowane. Wszystko, co musisz zrobić, to dostroić się, przyjąć z wdzięcznością i użyć tego, co zostało ci dane, aby rozwijać, błogosławić i budować życie, które zawsze sobie wyobrażałeś. Błogosławieństwo Pana wzbogaca, a nie przynosi z sobą trudu. Przysłów dziesięć dwadzieścia dwa. Śluzy się otwierają. Wkraczasz w świat nieograniczonych możliwości, gdzie finansowa wolność nie jest już walką, ale rzeczywistością.
Pieniądze nie będą już czymś, czego się boisz lub o co walczysz. Będą czymś, co ci służy, wzmacnia cię i napędza twój cel. To nie tylko zmiana na twoim koncie bankowym, to zmiana w twoim sposobie myślenia, w twoim duchu, w całym twoim sposobie życia. Bogactwo nie ma być gonione. Nie jest czymś, o co trzeba błagać lub desperacko chwytać. Jest czymś, co naturalnie płynie do tych, którzy są dostrojeni do boskiego celu. Bogactwo to prąd, rzeka boskiego zaopatrzenia, która zawsze istniała, płynąc stabilnie w kierunku tych, którzy są gotowi je przyjąć. Im bardziej się na nie otwierasz, tym bardziej cię znajduje. Ale gdy stawiasz opór, gdy żyjesz w strachu, wątpliwościach lub mentalności niedostatku, zakłócasz ten naturalny przepływ. Wyobraź sobie, że stoisz w rzece. Zamiast pozwolić wodzie płynąć wokół ciebie, prowadząc cię bez wysiłku z prądem, walczysz z nią, sięgasz po nią z zaciśniętymi pięściami, próbując uchwycić coś, co nigdy nie miało być trzymane, ale doświadczane. Tak wielu ludzi podchodzi do bogactwa. Gonią je, boją się je stracić, wierzą, że jest czymś ograniczonym, czymś, co przychodzi z walką i stresem. Ale bogactwo nigdy nie miało być ciężarem, zawsze miało być błogosławieństwem. Zbyt długo mogłeś czuć, że wspinasz się na niekończące się wzgórze, pracując ciężej, próbując więcej, a jednak nigdy nie sięgając szczytu. Ale ta walka nie jest twoim przeznaczeniem. Następuje zmiana, przemiana, która zmienia sposób, w jaki doświadczasz obfitości. Dni finansowego stresu, ciągłego uczucia, że jesteś o krok w tyle, dobiegają końca. Zamiast walczyć, wkrótce znajdziesz się w sezonie nadmiaru. Drzwi, które kiedyś wydawały się zamknięte, zaraz się otworzą. Pieniądze przyjdą do ciebie w sposób, którego się nie spodziewałeś. Nie dlatego, że je gonisz, ale dlatego, że jesteś z nimi w harmonii. Bogactwo, możliwości, finansowa wolność. To nie są rzeczy, za którymi musisz biegać. To rzeczy, które naturalnie będą do ciebie przyciągane, gdy będziesz w odpowiednim stanie umysłu, gdy będziesz w zgodzie z boskim rytmem obfitości. Pomyśl o historii Piotra z Biblii. Pewnej nocy, po godzinach łowienia nie złowił niczego. Wyczerpany i zniechęcony, był gotów się poddać. Ale wtedy Jezus powiedział mu: zarzuć sieć po prawej stronie łodzi. To nie miało sensu. Łowił w tych samych wodach całą noc. Ale w chwili, gdy był posłuszny, sieci napełniły się taką ilością ryb, że zaczęły się rwać.
Lekcja jest potężna. Piotr nie musiał pracować ciężej. Nie musiał przenosić się w nowe miejsce. Wystarczyło, że dostroił się do boskich instrukcji, a w tej chwili brak zamienił się w nadmiar. To właśnie dzieje się w twoim życiu. Przechodzisz z mozolnej pracy do bezproblemowej obfitości, z strachu do pewności siebie, z niepewności do niezachwianej wiary. Istnieje boski porządek bogactwa. Nie ma być gromadzone, ani nie ma być czegoś, czego się boimy. Pieniądze to po prostu narzędzie, zasób dany tym, którzy są gotowi używać ich z mądrością i celem. W momencie, gdy przestaniesz je postrzegać jako coś rzadkiego, trudnego do zdobycia, a zaczniesz widzieć je jako coś, co naturalnie wpływa do twojego życia, wszystko się zmienia. Jest powód, dla którego najbogatsi ludzie nie zawsze są tymi, którzy pracują najciężej. Nie chodzi tylko o wysiłek, chodzi o dostrojenie. Gdy twój sposób myślenia, twoja energia i twoja wiara są w harmonii z dobrobytem, pieniądze stają się produktem ubocznym tego, kim jesteś, a nie czymś, co ciągle próbujesz zdobyć. Zmiana, w którą wkraczasz, to nie tylko zmiana finansowa, to zmiana w całym twoim jestestwie. Przechodzisz ze stanu niedostatku do stanu oczekiwania. Nie żyjesz już w strachu, że nie będziesz miał wystarczająco. Zamiast tego budzisz się z pewnością, wiedząc, że wszystko, czego potrzebujesz, już jest dla ciebie przygotowane. Wyobraź sobie, że każdego ranka budzisz się, sprawdzasz swoje konto bankowe i widzisz nadmiar środków. Wyobraź sobie, że wkraczasz w możliwości, które kiedyś wydawały się niemożliwe. Inwestujesz w rzeczy, na których ci zależy i używasz swojego bogactwa nie tylko dla siebie, ale by błogosławić innych. Wyobraź sobie podejmowanie decyzji finansowych bez wahania, bez strachu, bo wiesz, że przepływ pieniędzy w twoim życiu jest stały, obfity i nigdy się nie kończy. To jest rzeczywistość, w którą wkraczasz. Ale aby w pełni to przyjąć, musisz porzucić stare przekonania, które trzymały cię w cyklach niedostatku. Jeśli kiedykolwiek myślałeś, pieniądze są trudne do zdobycia, nie jestem przeznaczony do bycia bogatym, lub sukces jest dla innych, nie dla mnie, to nieświadomie blokowałeś obfitość, która zawsze była dla ciebie przeznaczona. Te myśli to nie tylko idee, to energia. A gdy nosisz energię, która sprzeciwia się dobrobytowi, odpychasz bogactwo od siebie. Ale dobra wiadomość jest taka, że możesz się zmienić. Możesz uwolnić te ograniczające przekonania i zastąpić je nowymi.
Możesz zacząć afirmować: pieniądze płyną do mnie z łatwością. Jestem godny nieograniczonego bogactwa. Możliwości i dobrobyt przychodzą do mnie bez wysiłku. To nie jest życzeniowe myślenie, to dostrajanie się do boskiej prawdy. To, co mówisz, stwarzasz. To, w co wierzysz, manifestujesz. Im więcej myślisz i mówisz z miejsca obfitości, tym więcej jej doświadczasz. Wiara to nie tylko wierzenie, gdy widzisz dowody. Wiara to wierzenie, zanim dowody się pojawią. Wiara to wiedza, że nawet jeśli jeszcze nie widzisz pieniędzy, one już są w drodze. Wiara to zaufanie, że wszechświat działa za kulisami, aranżując idealne możliwości, dostrajając odpowiednich ludzi i tworząc okoliczności, które wprowadzą cię w finansową wolność. Gdy przyjmiesz ten sposób myślenia, przestaniesz gonić bogactwo, a bogactwo zacznie gonić ciebie. Nie działasz już z miejsca strachu czy desperacji. Zamiast tego idziesz z pewnością siebie, wiedząc, że wszystko, czego potrzebujesz, już jest dla ciebie przygotowane. Ufasz procesowi, pozostajesz otwarty i pozwalasz, by przepływ obfitości wpływał do twojego życia z łatwością. Śluzy się otwierają. Zmiana już się rozpoczęła. Nie wkraczasz tylko w finansowy dobrobyt. Wkraczasz w nową tożsamość, w której bogactwo jest naturalnym przedłużeniem tego, kim jesteś. Nie ma już strachu, nie ma już walki, nie ma już zastanawiania się, czy kiedykolwiek osiągniesz życie, o którym zawsze marzyłeś. To już jest twoje, to już się rozwija. Wszystko, co musisz zrobić, to to przyjąć. Nie trafiłeś na ten moment przez przypadek. Twoje życie ma cel, a ten cel prowadzi cię ku. Obfitość to nie tylko pieniądze. Obfitość to bogactwo, zdrowie, miłość, spokój i znaczące relacje. To pełnia życia, którą Bóg dla ciebie przygotował. Każda część twojej podróży, każda trudność, każda łza, każda chwila zwątpienia miała sens. Wszystko to prowadziło cię do tego momentu, w którym stoisz teraz. Bóg nie zapomniał o tobie. Jego plany są doskonałe, a Jego czas jest zawsze właściwy. To, co wydawało się opóźnieniem, było przygotowaniem. To, co wydawało się porażką, było lekcją. A teraz, gdy jesteś gotowy, drzwi się otwierają. Obfitość, której szukałeś, już jest w drodze. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg jest z tobą na każdym kroku. Jego obietnice są pewne, a Jego miłość do ciebie nigdy nie zawiedzie. Wystarczy, że zaufasz Mu i pozwolisz, by Jego plan rozwijał się w twoim życiu. Więc zamknij oczy na chwilę, weź głęboki oddech i poczuj tę zmianę.
Obfitość, której pragniesz, już jest w twoim zasięgu. Wystarczy, że otworzysz swoje serce i pozwolisz, by boska obfitość wypełniła twoje życie. Niepowstrzymany sukces. Każde doświadczenie, każda trudność, każda chwila zwątpienia, nic z tego nie było przypadkowe. Wszystko to było częścią większego planu, który teraz zaczyna się wyłaniać. To, co kiedyś wydawało się serią niezwiązanych ze sobą walk, w rzeczywistości było starannie utkaną ścieżką, prowadzącą cię ku czemuś znacznie większemu, niż mogłeś sobie wyobrazić. Idziesz dokładnie tą ścieżką, którą miałeś iść, a teraz jesteś na krawędzi pełnego wejścia w swoje bosko wyznaczone przeznaczenie.